Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naukowo kropka p l. Dzisiaj będzie pewna niespodzianka, ponieważ ponownie spotykamy się z panem profesorem Ernestem Aleksym Bartnikiem z Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, który jest tutaj naszym jednym z najdawniejszych i najcieplejszych przyjaciół, który nam tu już opowiadał o wielu rzeczach, ale między innymi był taki cykl, który pozwalał nam się zapoznać z historią fizyki tak, jak pan profesor Bartnik ją widzi. To było przez y, patrzenie na fizykę przez pryzmat ludzi, którzy tą fizykę robili. Mnie się to zasadniczo bardzo podoba. No było chronologicznie, a nie na przykład alfabetycznie, co też jest jakimś porządkiem. A dzisiaj się spotkamy, żeby mówić o pewnym innym porządku y, i o pewnej metodzie, która pozwala coś policzyć, ale żeby to nie było takie metoda, która pozwala policzyć, ile czegoś jest, albo jak wielkie są zbiory, to będzie o enigmie. Tak, tak, proszę Państwa, tu polscy kryptolodzy będą przywoływani dzisiaj. Będzie o tym, który ich metodę rozwinął i z bomby zrobił super bombę, czyli o Turingu słynnym. Mam nadzieję, że jakby dowiemy się dzisiaj różnych prawdziwych o nim opowieści, choć zasadniczo anegdotycznych, nie tak z różnych filmów się dowiadujemy, jak piękne kobiety zajmowały się fizyką, prawie tak piękne jak Keira Knightley. <laughs> To jest, to jest pewna opowieść. Więc panie profesorze, witam pana bardzo serdecznie u nas na naukowo kropka p l ponownie. Więc pojawi się, pojawi się Enigma, pojawi się Turing, pojawi się polska kryptologia, pojawią się żółte nowojorskie taksówki i pojawią się niemieckie czołgi. Nie wiem, czy jeszcze mam tutaj z czasów drugiej wojny światowej, nie wiem, czy mam jeszcze w jakikolwiek inny sposób zanęcać. Nie śmiem bardziej. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Ba- bardzo dziękuję za przemiłe i troszkę przesadzoną pochwałę, pochwałę mojej skromnej osoby, ale dzisiaj chcę opowiedzieć o pewnym, pewnej metodzie statystycznej. Ja od dwudziestu lat na wykładzie, na wydziale wykładałem um, fizykę statystyczną za, zaawansowaną. I ponieważ jest tutaj dosyć istotny wkład polskich kryptologów, więc chciałem za- zacząć troszkę historycznie. Otóż w latach dwudziestych pewien niemiecki inżynier wynalazł maszynę szyfrującą, którą nazwał Enigma. Ona była przeznaczona na, na, na użytek firm handlowych. Po... Zaletą Enigmy było to, to, to jest taka skrzynka, która zawiera klawiaturę oraz lampki z, lampki z, z literami, a z tyłu, tam, z tyłu miała trzy obracają, trzy tak zwane rotory, takie cylindry, które można było przestawiać.
A po co w handlu była komu taka maszyna?
Zaledwie, no jak to komuś, jak chcemy tajnie przekazać
A, rozumiem.
do Nowego Jorku, jakie akcje i po ile kupić, to to trzeba było kodować, więc
Ach, rozumiem. Czyli to nie był taki, że handel żyletkami, tylko po prostu duże operacje na rynku finansowym i byli zleceniodawcy i zleceniobiorcy, czyli żeby makler się dowiedział, a nikt inny się nie dowiedział, co on ma tam kupować.
nie, tak.
Okej, rozumiem.
To, to było bardzo dobrze znane i, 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 i w wielkim handlu stosowano różne sposoby kodowania, nawet księgi szyfrowe były drukowane w, w Szwajcarii nawet i można było kupić i, i, i tego.
To, to ja rozumiem, że, że Reymont przesadził, pisząc Ziemię obiecaną, że to wszystko z ust wyczytano, <laughs> jak pojechali kupować.
Nie.
Wełna siedzi, bawełna wychodzi i w tym momencie czytamy z ust, co jest w telegramie. To nie tak się odbywało. Okej.
Enigma jest, jest to dosyć cudowne urządzenie, muszę powiedzieć, dlatego że ona umożliwia proces szyfrowania, upraszcza tak, że, że każdy człowiek, każdy prosty nawet żołnierz potrafiłby to zrobić. Polega to na tym, że na tej maszynie piszemy, piszemy jak na maszynie do pisania, jak naciskamy jakąś literę, no to się zapala zaszyfrowany inny charakter. Naciskam A, a maszyna szyfrująca pokazuje Z. No i zapisuję, że Z. Potem naciskam B, coś tam, coś tam i za każdym razem, jak naciskam jeden klawisz, to się zapala lampka i ja zapisuję sobie zaszyfrowany, zaszyfrowaną wiadomość. Ona je, szyfrowanie polega na tym, że mamy w pierwszej maszynie mamy trzy te cylindry, tak zwane rotory, które robią permutację, czyli podmienianie. Podmieniają jedną literę w inną i to idzie przez trzy takie rotory, potem się odbija i wraca z powrotem. Czyli sześć razy jest, jest przemie-, przemieszane i jest tak zrobione, że jak nacisnę literę A na przykład, to nie tylko że zostanie zaszyfrowana, ale rotor się przesunie o jedno miejsce i następnym razem jak napiszę A, to już będzie zaszyfrowana zupełnie inaczej.
Inaczej, czyli tutaj, proszę Państwa, chodzi o to, cudowność Enigmy, jak ja ją rozumiem, polegała na tym, że w takim normalnym, tradycyjnym szyfrowaniu, jak w harcerstwie, albo jak w y, opowiadaniach Conan Doyle'a o Sherlocku Holmesie, gdzie też Sherlock czasami musiał coś rozszyfrować z na przykład takich y, y, skaczących ludzików.
No, trzeba było mieć kartkę i zrobić.
Y, Tak, to, to trzeba, trzeba, trzeba wiedzieć statystycznie, że w danym języku, na przykład w angielskim, jakaś samogłoska czy spółgłoska pojawia się niezwykle często, czy częściej niż inne. Jeśli ten tekst otrzymany jest wystarczająco długi, to jesteśmy w stanie namierzyć, że o, ten symbol pojawia się pięć razy, no to po angielsku to musi być E. Po niemiecku pewnie byłoby to A.
A, to są najprostsze. To są najprostsze.
Tak, i to są właśnie takie proste, że zawsze ta sama litera zostanie zaszyfrowana jako jakaś inna, ale zawsze ta sama litera. Natomiast tutaj mamy sytuację, w której ta konkretna litera będzie w danym tekście z dużym prawdopodobieństwem zawsze zaszyfrowana jako inna litera. Więc nadal mamy szyfr alfabetyczny, wszystko jest utrzymane i zgodny z jakimś językiem, no bo na przykład Amerykanie obchodzili to w czasie drugiej wojny światowej w ten sposób, że szyfranci byli native Am- Af- Amerykanami, czyli <laughs> mówili do siebie w języku Quechua albo...
A, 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 a nie, nie, to byli Indianie, nie, nie.
Tak, to byli Indianie, więc natywni Amerykanie, tak jak powiedziałam, i oni po prostu, te komunikaty były w języku, którego Niemcy, no i cóż, że przechwycili, jak nie wiedzieli, <laughs> jak, jak do tego podejść, nie?
A nie Afroamerykanie.
Więc tutaj y, to jest, od razu jest to taka sytuacja, w której trzy walce powodują, że to jest faktycznie, tak jakby pan profesor, byśmy mieli jakąś kulkę, byłoby kulki dwudziestu sześciu kolorów, wyjmujemy z jednego koszyka, wrzucamy do drugiego, zastępujemy ją kolejnym losowaniem kulki w kolorze, może być tym samym, może być innym i wrzucamy do trzeciego koszyka i dopiero ta wyjęta z, z trzeciego koszyka zastępuje nam, tam, nam tą z pierwszego koszyka.
No, to trze-, sześć razy wydawało się na początku, co więcej, piękno maszyny tej polega na tym, że przy, przy sta-, takim samym ustawieniu rotorów, jak będę wklepywał tekst zaszyfrowany, to lampki pokażą mi ce-, tekst odszyfrowany. Czyli ta maszyna nie tylko szyfruje, ale i odszyfrowuje.
Mhm.
Ona jest, była na tyle skomplikowana, że, że armia Amery-, niemiecka odbudowująca się w latach trzydziestych zakupiła tą maszynę, troszkę skomplikowała ją i, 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 i zaczęła jej używać. Wywiady angielskie, francuskie i wszystkich krajów tak naprawdę usiłowały złamać ten szyfr Enigmy. No w szczególności najlepsze wywiady angielskie i francuskie po-, powiedziały, że to jest zbyt trudne, nie umiemy tego, tego szyfru złamać.
Bo robili to zawodowi szyfranci. Natomiast w Polsce, ubogiej Polsce w porównaniu z Anglią czy, czy też Francją, wywiad polski zatrudnił trzech matematyków z Łodzi, Mariana Rejewskiego, Jerzego Różyckiego i Henryka Zygalskiego. To, że są z Łodzi, jest bardzo ważne, gdyż jest to dawny zawór pruski i w związku z tym ci młodzi matematycy także znali doskonale język niemiecki. Dano im na pożarcie ten, ten szyfr Enigmy, a oni potrafili, potrafili rozgryźć ten, ten szyfr za pomocą, wpierw udowodnili parę twierdzeń o, o, o tak zwanych permutacjach, no i korzystali pewne, wykorzystywali pewne słabości tej, tej maszyny, w szczególności e, jedną z takich słabości tej maszyny było to, że litera A nigdy się nie przekodowywała na literę A, co powodowało, że można było wyeliminować pewne ustawienia rotorów i tak dalej, i tak dalej. W końcu udało im się rozszyfrować i to, to robili dosyć, za, za, zaczęli to robić ku, ku zdumieniu innych wywiadów. Robili to za, wpierw za pomocą tak, tak zwanych tablic Zygalskiego, ale to trwało długo. I oni potrafili odczytywać meldunki tam sprzed dwóch tygodni i tak dalej. Potem, żeby to przy, e, przyspieszyć, w polskich zakładach w Warszawie zamówili, e, zamówili urządzenia naśladujące Enigma. No i trzy takie urządzenia, trzy takie e, urządzenia napędzane motorkami elektrycznymi obracały się i sprawdzały różne ustawienia tych rotorów i w momencie, kiedy to było niesprzeczne, kiedy było to prawdopodobne ustawienie, to ona stawała i można było odnotować, jakie, jakie jest prawdopodobne ustawienie, a dalej już zawodowy szyfrant mógł, mógł się posun- posunąć.
A ponieważ Niemcy mówili tym, w tych szyfrogramach do siebie po niemiecku, a nie w języku keczua, <laughs> to sensowne wypowiedzi dawało się z tej kaszanki wyzbierać.
Tak. Tak. Tak, więc oni to odczytywali już dosyć dobrze. Teraz przesuwamy się do smutnego roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Już czuć było, że idzie wojna z Niemcami, więc e, polski wywiad zaprosił e, przedstawicieli wywiadu francuskiego i angielskiego i, i, i nasi trzej panowie przekazali sekret tych swoich e, odkryć kryptograficznych oraz plany zbudowania tej maszyny, która przyspieszała e, rozkodowywanie, którą nazwali bomba.
Ona, ona, ona de, de facto właśnie tam na elektromagnesach pracowała i na przełącznikach, no i ona, i ona była kluczowa w szybkim rozszyfrowywaniu. Wywiad francuski niewiele z tym zrobił, już nie wchodźmy w szczegóły. Anglicy dostali to, to w swoje ręce i przekazali Centrum Wywiadu kryptologicznego Angli-, Anglików, dzisiaj zwane Bletchley Park. No i tam się, się tym zajęto. Na szczęście tam był zatrudniony już w trzydziestym ósmym roku bodajże wielki matematyk angielski Alan Turing, wynalazca komputera tak naprawdę. Jest tak zwana maszyna Turinga. To pokazuje się wszystko, co potrafi zrobić każdy komputer niekwantowy, z-, zrobi maszyna Turinga, czyli na maszynie Turinga mogę rozwiązywać zagadnienie i powiedzieć, że to się da rozwiązać na ma-, na, komputerowo, a to się nie da. No i Turing bardzo, do-, bardzo szybko zobaczył, że genialność metody naszych kryptologów. Nie dopuszczono ich do Bletchley Park. Oni, oni byli zatrudnieni przez, prze-, przez polskie wojska emigracyjne w Londynie, ale do, do Bletchley Park ich nie, nie wpuszczono. Ale Turing zauważył, że to można zrobić i zro-, zrobił super bom-, bombę, taką bombę, która już, e, działała znacznie szybciej, ale na tych samych zasadach co, e, co nasi kryptolodzy. No i w, no, w hołdzie dla, dla, dla osiągnięć polskich kryptologów też ją nazwał The Bomb.
Mhm.
Więc tutaj było po nazwie. Ciekawe jest oczywiście to, że Anglicy się wypierali jakiegokolwiek wpływu polskich kryptologów na, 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 na pracę Bletchley Park. Dopiero w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku przyznano, no tak, tak, to myśmy rzeczywiście wykorzystali metodę i, i pomysły, i pomysły, i, i pomysły polskich kryptologów. Teraz,
Bo wszystko, co jest w archiwach wywiadu w Wielkiej Brytanii, siedzi tajne pięćdziesiąt lat.
a może dzisiaj...
Więc nawet nie mogli się do tego wcześniej niż w latach osiemdziesiątych przyznać całkiem po prostu.
Tak, no w każdym razie wracamy teraz do, do wojny. Anglicy, jesteśmy w wczesnych stadiach wojny, czterdziesty pierwszy, czterdziesty drugi, drugi rok. Anglicy są jedynymi, którzy stawia, sta-, stawiają czo-, czoła Niemcom, a Niemcy mieli bardzo groźną e, e, broń, a mianowicie łodzie podwodne, uboty, gdyż Anglia no, zależała głównie za, zależała od handlu i, i w szczególności pożywienie tam przypływało na statkach. Anglia sama nie potrafiła się, wy, się wyżywić.
I do dzisiaj nie potrafi. To znaczy większość zboża jest importowana, no, konsumpcyjnego, tak?
No, no, nie, to,
Wystarczająco dużo to oni produkują wyłącznie jagnięciny. Nie, nie żartuję, taka jest. Nie produkują wystarczająco dużo owoców, warzyw, ani zbóż na własny rynek.
no nie, nie, nie robię.
Nie ma ziemi, na której to można...
No,
Jest ziemia pod wypas, nie ma ziemi uprawnej, ani klimatycznie, ani...
klimatycznie jest, ale, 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 ale ziemia rzeczywiście poszła pod głównie pod pastwiska. No w każdym razie zaczęło być groźnie, bo te uboty zaczynały od, odnosić kolosalne sukcesy, a Dönitz, admirał Dönitz, który dowodził flotyllą łodzi podwodnych, komunikował się ze swoimi łodziami podwodnymi szyframi Enigmy. Więc było kolosalnie ważne, żeby odczytywać te, te meldunki. Zresztą nie tylko. Otóż e, Enigma, e, Enigma używana przez, przez marynarkę niemiecką była bardziej, bardzo skomplikowany sposób. Natomiast armia używała prostszej wersji Enigmy, którą łatwiej było roz, od, rozkodować. No i w szczególności ten wielki su- sukces Anglików Montgomery'ego w pobiciu Rommla był w dużej mierze ułatwiony przez to, że, o, że Anglicy doskonale wiedzieli, jakie są zamiary Rommla, bo, bo, bo łamali szyfry. Bo,
Znaczy, mnie to tylko dziwi, że przez dwa lata w różnych miejscach Niemcy mieli szansę zrozumieć, że ta metoda szyfrowania już nie działa. Więc dla mnie jest niepojęte, że oni na to nie wpadli po prostu, że oni są rozczytywani.
nie, nie, nie. Nie, to było bardzo, bardzo chytrze zrobione przez Anglików. Nie wolno było ujawnić, ja nawet dowódcom wojskowym nie podawano wiadomości, które pochodziły wyłącznie z Enigmy. Zawsze robiono pretekst, że te, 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 tę wiedzę zdobyto w jakiś inny sposób, więc tutaj e, maskowanie e, było bardzo daleko posunięte. No w każdym razie e, jest paroksyzm wojny, e, wojny podwodnej i Anglicy wiedzą, że muszą szybciej dekodować meldunki z, z łodzi podwodnej, no komunikację z, z lądem, z lądem, z admirałem Dönitza. Ale, czyli potrzebują więcej bomb, tych maszyn dekodujących. No, przemysł angielski no, nie wyrabiał, szczególnie w czasach wojny i nie mógł tego zrobić, ale no, gospodarka amerykańska, o wiele potężniejsza, była w stanie robić takie maszyny. To też wysłano Turinga do Ameryki, żeby przekazał plany i pokazał, jak się robi bomby i złożył zamówienie na, na, na dużą ilość takich, kilkaset takich, takich, takich bomb. No więc Turing tam pojechał, zrobił to trzeba, no ale trzeba było pozałatwiać te rzeczy Trzeba było po, pozałatwiać różne formalności w Nowym Jorku, więc ze swoim przyjacielem siedzieli w Nowym Jorku w restauracji i czekali na godzinę, kiedy się będzie można z jakimś urzędnikiem spotkać i omówić te rzeczy. No i jak to dwóch matematyków z nudów czym się zajęli? No jakimś problemem matematycznym. Otóż Nowy Jork słynie z tego, że ma swoje słynne, do dzisiaj zresztą, żółte taksówki. Te taksówki mają monopol, nikt inny nie może przewozić pa- pasażerów, one są żółte i na boku każdego z nich jest wpisany kolejny numer licencji. Od jeden tam do ileś tam. No i oni wyna- wy, wynotowaliby parę takich numerów i zadali sobie pytanie. Mamy tutaj parę numerów tych taksówek. Czy z tego możemy wywnioskować, ile jest tych taksówek w Nowym Jorku? To jest problem statystyczny. Wnioskowanie. Mam pewną obserwację, to znaczy numery tam pięciu, siedmiu czy dziesięciu taksówek, które przejeżdżały przed, przed tą restauracją. A ile w takim razie, jakie jest szacowana ilość całkowita tych taksówek?
Czy, czy musimy wiedzieć, że wszystkie nowojorskie taksówki mają numery o tej samej długości? Czyli że na przykład istnieje jakieś prawo nowojorskie
Po, nie, po kolei. Po prostu to jest numer licencji. Tak, tak.
porządkowy, czyli w zasadzie najstarsza miałaby numer jeden.
Tak, tak. I, i,
Jest jedynie jasne, że te numery się nie powtarzają, bo licencja jest jednostkowa, więc nie ma trzech taksówek o tym samym numerze. No to jest oczywiste.
tak, i są, ich jest skończona ilość. Nie można ich je, je było przedłużać tam ileś i żeby kupić licencję, to ktoś musiał przejść na emeryturę i oddać swoją licencję. Także liczba tych taksówek była stała.
Mhm.
Metodę to wymyślono, no i być może pozostałoby to jako ciekawostka, gdyby nie lądowanie aliantów w Normandii w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Wylądowa-, wylądowali w Normandii i zetknęli się po raz pierwszy z nowoczesnym wojskiem pancernym niemieckim. Otóż Niemcy, no, trzeba to po prostu przyznać, posiadali sprzęt, który był jakościowo znacznie lepszy niż sprzęt aliancki. W szczególności e, niesławne czołgi Tygrys i Pantera były tak skuteczne, że Shermany amerykańskie nie miały z nimi szans. Do tego stopnia, że dowództwo nakazało, nie, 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 zakazało atakowania Tygrysów w ilości, wtedy, kiedy, kiedy atakuje je mniej niż trzydzieści, trzydzieści Shermanów.
Mhm.
Także to było, to było wielkim zaskoczeniem, a alianci nie mieli do, dobrej, do, dobrej odpowiedzi na to. No, główne straty w czołgach niemieckich było powodowane przez, przez, przez lotnictwo alianckie.
No i w po-,
Po prostu czołgi są pomysłem potęg lądowych. Stany Zjednoczone są potęgą morską, one rozwijają lotniskowce, piechotę morską, łodzie podwodne, ale czołgi? No po co? Żeby atakować Teksas? <laughs> To, to...
no, może Meksyk. No w ka-,
Albo Meksyk, no i, i tyle. I tak tam trzeba przejść przez góry i wąsko jest.
w każdym razie e, było bardzo kluczowe e, dowiedzenie się, ile Niemcy produkują tych czołgów.
Nie ma dróg.
Dane wywiadu, podsłuch, e, e, zeznania jeńców, uciekinierów z pracy przymusowej i tak dalej, powodowały, że ocena ilości budowanych tych czołgów wynosiła około tysiąca czołgów miesięcznie. To, to było kluczowe wiedzieć, ile tych czołgów jest. Notabene one były znakomite, ale bardzo drogie i trudne w produkcji. Notabene Rosjanie po spotkaniu się z tymi czołgami po, pod Kurskiem zaczęli robić swoje, to, to, to były czołgi Stalin jeden, Stalin dwa i te ich, ich produkcja była, była w setkach miesięcznie, a nie, a, a nie, a nie w tysiącach. No i, i, i to była ocena, to, to, to była ocena, najlepsza ocena wywiadów amerykańskiego i angielskiego. Natomiast Niemcy, pedantycznie jak zwykle, nadawali numer, kolejne numery produkcyjne tym swoim czołgom. To też te nie,
I gdzieś tam je na tym czołgu uwidaczniali, rozumiem.
tak jak dzisiaj w samochodach, tak, tak, one były i, i na silniku, i, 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 i na korpusie i tak dalej.
Mhm.
I te numery szły po kolei. No i parę takich czołgów udało się zniszczyć aliantom i były znane numery porządkowe. Więc użyto metody, metody Turinga. Mamy tutaj, mamy tutaj pewną populację, to znaczy pe-, pewną ilość czołgów. Mamy ich, one są jakoś numerowane kolejno i my znamy parę tych numerów. Wywnioskujmy stąd, ile tych czołgów naprawdę jest produkowanych na przykład miesięcznie. No i oszacowanie to było, było, że tych czołgów produkuje się nie tysiąc, tylko około stu miesięcznie. Nie bardzo w to uwierzonego, uwierzono, wy, wy, wywiad kontestował to oczywiście i mówił, że nie, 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 tysiąc produkuje i tak dalej. Dopiero, dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, kiedy dokładniej przejrzano no, zdobyte archiwa niemieckie, okazało się, że, da, że tych czołgów naprawdę wyprodukowano produkowano miesięcznie około stu czterdziestu. Czyli ta metoda szacowania na, za pomocą tych, e, tych numerów działa znakomicie. I teraz, e, i, i teraz w, w ramach e, w rodzaju podarunku, który Państwu chcę zrobić, chcę opowiedzieć, że nawet każdy z Państwa może użyć tej metody. We, przy, Weźmy dokładnie podobne zagadnienie. Siedzimy sobie przy Kawie i przejeżdżają na taksówki warszawskie jakiejś firmy. No i na ogół te taksówki danej firmy też właśnie mają numery porządkowe. No i, i siedzimy sobie i notujemy, przypuśćmy, pięć takich, e, e, pięć takich numerów. Teraz, żeby oszacować, ile jest taksówek tej, tej, tej firmy, to trzeba wiedzieć tylko tyle. Ile numerów żeśmy za, e, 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 zauważyli, zapisali i z tych, z tych iluś numerów trzeba wybrać największy. I teraz oszacowanie ilości wszystkich taksówek jest dane pewnym wzorem. To jest piękno matematyki, że czasami się tak zdarza, proszę Państwa, że trudne do uzyskania wyniki za pomocą zaawansowanej matematyki, w tym przypadku za pomocą wstrętnych funkcji hipergeometrycznych, których ja jako fizyk teoretyk oczywiście lubię matematykę, ale funkcje hipergeometryczne to dla mnie jest niestrawne. Udowadniali pewien wynik, który zaraz podam, który jest na szczęście bardzo prosty. Otóż przypuśćmy, że za, za, zaobserwowaliśmy pięć taksówek danej firmy i największy numer jest sześćdziesiąt. Ile, takie, ile takich taksówek e, e, jeździ po Warszawie? Otóż oszacowanie robi się w ten sposób, że bierzemy naj, e, największą, licz, naj, największą liczbę tych taksówek, czyli, czyli nasze, e, tam sześćdziesiąt jeden weźmy, odejmuję jeden, czyli dostaję sześćdziesiąt i mnożę tą liczbę przez, przez pewien mnożnik, który jest bardzo prosty. Ten mnożnik to jest po prostu, to jest ułamek, bierzemy liczbę naszych obserwacji, w naszym wypadku pięć, minus jeden, czyli cztery i dzielimy przez pięć minus dwa, przez trzy, cztery trzecie.
Trzecie. Mhm.
Czyli mamy, czyli szacowana ilość,
osiemdziesiąt. dwieście czterdzieści przez trzy.
tak, mamy dwadzieścia więcej, czyli szacowana liczba e, tych taksówek jest osiemdziesiąt, a nie sześćdziesiąt. Tutaj trzeba nadmienić, że klasyczne szacowanie e, z tak zwanej zasady największej wiarygodności prowadzi do wniosku, że najlepsze oszacowanie z metodą największej wiarygodności to jest, to jest powiedzenie, że szacowana liczba tych taksówek to jest, to jest ta maksymalna liczba, którą żeśmy zaobserwowali.
Mhm.
Nie zupełnie głupie, ale naiwniutkie, prawda? Jak ja zauważyłem liczbę sześćdziesiąt, to, to byłoby naiwnością.
Znaczy, jak największa zauważona przeze mnie liczba jest sześćdziesiąt, to to jest raczej w okolicach sześćdziesięciu niż dużo wyżej.
Tak, tak. No i, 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 i tę prostą metodę Państwu polecam, bo i używa się jej dla wszystkich populacji, które są jakoś tam numerowane. Na przykład e, Numery pacjentów przychodzących do danej przychodni. I za pomocą tej metody możemy oszacować na przykład ilość ludzi, którzy, ilość kobiet, które, które być może mają raka piersi, a, albo ilość ludzi, osób zakażonych na, na, na COVID i tak dalej, i tak dalej. Więc metoda ta jest bardzo pożyteczna i bardzo ciekawa i przy okazji można było się pochwalić osiągnięciami polskich matematyków.
Polskich matematyków, tak jest. Oraz matematyków jak najbardziej niepolskich, no bo umówmy się, że o Turingu dużo rzeczy można powiedzieć, bardzo ciekawych, ale polskich korzeni się w nim ciężko dopatrzeć. W przeciwieństwie do dwóch tegorocznych noblistów już wszyscy <laughs> przeszukali jednego z fizyki, jednego z chemii. Panie profesorze, jak zwykle było w sposób bardzo ciekawy powiedziane coś wcale nieprostego. Ja bardzo dziękuję za tą opowieść, za to, że pan profesor sam zaproponował, że tą przeciekawą historię warto u nas na NaukOVO spopularyzować. Ja jestem panu bardzo wdzięczna, a obiecuję, że jeszcze niewątpliwie, póki życia nam stanie i będziemy tutaj na NaukOVO jeszcze działać i funkcjonować, to będziemy pana profesora zapraszać, bo zawsze ma coś ciekawego do powiedzenia, do przypomnienia, do, do wyjaśnienia nam. Ja już wszystkim dziękuję, którzy nas dzisiaj słuchali i do usłyszenia następnym razem.
Bóg zapłać za dobre słowo. Dziękuję i do widzenia Państwu.